Cześć wszystkim, tu Marta z Korallo, witam Was serdecznie w kolejnym biżuteryjnym ABC. Dzisiejszą inspiracją do wykonania naszyjnika był malachit z naszych nowości. Zapraszam Was serdecznie do wspólnego jego wykonania. Jak zwykle tradycyjnie kody wszystkich produktów bądź link odsyłający do naszego sklepu znajdziecie w opisie. Zaczniemy od znalezienia środka naszego łańcuszka. Składamy go sobie na pół i odnajdujemy środkowe ogniwo. Ja je sobie tutaj zaznaczę szczypcami, o, żeby wiedzieć, że to jest to. I za pomocą kółeczek zaciskowych będziemy montować wszystkie elementy. Potrzebujemy trzech różnych rozmiarów: 6 mm, 4 bądź 5 i 3 mm. Największego ogniwa użyjemy do zamontowania naszego kaboszonu. Montujemy go na środku naszego łańcuszka. Teraz po obu stronach naszego łańcuszka w równych odległościach zamontujemy dwie większe blaszki. Wykorzystamy do tego najmniejsze kółeczka zaciskowe. I teraz kolejno dwie mniejsze blaszki zahaczymy znowu po dwóch stronach, również używając najmniejszych ogniw. I ponownie zrobimy 4 ogniwa przerwy i zahaczymy o piąte. I przód naszego naszyjnika mamy już tutaj gotowy. Pozostaje przypiąć, zamocować zapięcie i przedłużkę i wykorzystamy do tego kółeczka zaciskowe o średniej wielkości. Na końcu łańcuszka z jednej strony montujemy zapięcie i na drugim końcu zamontujemy naszą przedłużkę. Przedłużka ma około 5 cm długości tutaj. I naszyjnik mamy gotowy. Na dziś to już wszystko. Dziękuję Wam za uwagę i zachęcam jak zwykle do subskrypcji naszego kanału, a także kliknięcia w dzwoneczek, żeby być na bieżąco z powiadomieniami o kolejnych filmach, na które zapraszam serdecznie. Do zobaczenia!